Filtr znajduje się w grupie zaworowej zamontowanej na wejściu z dolnego źródła do pompy ciepła. Wygląda to w szarym opakowaniu ze styropianu. Żeby do niego się dostać, należy zdjąć zatrzaski metalowe na górze i na dole i zdjąć pokrywę. Następnie na zaworze znajduje się filtr w tym miejscu. Mógłbyś przytrzymać. I dwa zawory. Żeby móc odkręcić otóż ten filtr, najpierw należy zamknąć z położenia na wprost zawory, tak żeby wskazywały one linię przecinającą z jednej i z drugiej strony. W tym momencie mamy odcięty dopływ dolnego źródła. Następnie za pomocą klucza zdejmujemy, odkręcamy pokrywę filtra. Filtr znajduje się w środku. Wyjmujemy go za pomocą dwóch palcy, rozszerzając palce i możemy go wyciągnąć. Po wyciągnięciu możemy go wypłukać. Co ważne, na dnie filtra znajduje się taki wymyk, wpust, który musi być włożony później do środka,
Niestety
nie wiem, korpusu filtra, tak? Po umyciu filtra, kiedy chcemy go zamontować, musimy się upewnić, że mimośrodowo generalnie jest dziura wykrojona w kierunku przepływu, tak? Następnie dociskając, filtr się stabilizuje. To jest bardzo ważne, dlatego że nie wystaje ten filtr poza obręb korpusu. Następnie nakręcamy i dokręcamy kluczem korpus filtra. Po zakończeniu tych czynności przekręcamy zawory na open. Cała czynność została wykonana. Oczywiście później znowu zakładamy styropian, wkładamy zawleczki. Najważniejszym z tych wszystkich elementów jest to, żeby ten filtr odpowiednio spoczął w korpusie. Co ważne, prosiłbym o wyłączenie pompy ciepła z energii elektrycznej, żeby nie dokonywała ona żadnych czynności związanych z przepływem, tak? Czyli pompy cyrkulacyjne po prostu muszą być w tym momencie wyłączone.